Promise, czyli chyba jedna z najbardziej znienawidzonych rzeczy przez początkujących programistów w JavaScriptie. Na pewno zaraz obok this, o którym przypominam, że też już zrobiłem odcinek. Promise. Promise to jest oczywiście coś, co pomaga nam pracować z asynchronicznymi sytuacjami, z asynchronicznymi funkcjami. Ten odcinek się w dużej mierze opiera na poprzednim odcinku o, o, o callbackach, więc jeżeli go nie widziałeś, naprawdę zachęcam Cię, żebyś pierwszy obejrzał tamten odcinek, później wrócił do tego. Ten odcinek nie będzie o async await, będzie o samych promisach. Po co promisy powstały, jaki jest cel ich, w sensie po co nam one <laughs> i jak ich używać. No to zaczynamy. Wspomniałem, że promise jest po to, żeby pracować z asynchronicznymi sytuacjami, ale jednocześnie przecież callbacki właśnie pozwalają na coś takiego. Mm, więc czym się różni callback od promise'a? Znowu, zarysujmy sobie pewną sytuację. Wyobraźmy sobie, że mamy jakiś system rejestracji użytkownika. Mamy kilka kroków. Na przykład pierwszy krok niech to będzie wysłanie danych usera, później walidacja danych, później rejestracja usera i na końcu na przykład wysłanie maila z potwierdzeniem. Więc e, mamy tutaj kilka kroków do wykonania i bardzo ważna jest kolejność tych kroków. Prawda? No nie możemy pierwsze wysłać maila, a później zwalidować dane, no bo no, no nie, to, to nie ma sensu. I możemy coś takiego napisać za pomocą callbacków, nie ma problemów, więc może tak, ja utworzę kilka funkcji, które tutaj opisałem na początku. Niech one sobie nic nie robią, niech one e, tylko na początek wykonsolują coś. Utworzyłem parę funkcji, które są asynchroniczne, czyli ten set timeout we wszystkich funkcjach jest tylko po to, żeby pokazać, że to jest właśnie asynchroniczna funkcja. I specjalnie tutaj dałem różne czasy, no bo to jest logiczne, że, że one nie muszą <laughs> tyle samo trwać, tylko może to być różny czas. Więc jak normalnie mógłbym to zrobić? Uruchomić wszystkie funkcje po kolei. Czyli mam wszystkie moje kroki i uruchamiam wszystkie funkcje po kolei, bo zależy mi na kolejności. Więc uruchomię teraz Promise kropka J S i no właśnie, mamy tutaj taki problem. Z racji, że są to asynchroniczne funkcje, czyli one wcale nie muszą wykonywać się w tym samym czasie, to nie ma zachowanej kolejności. I następuje problem, że pierwsze by się wysłał e-mail, a później dopiero rejestracja, a na końcu w ogóle walidacja, co jest totalnie bez sensu.
Więc możemy naprawić to za pomocą callbacków. Nie ma problemu. Więc e, zróbmy sobie tak, że getUserData będzie przyjmowało jakiś callback. I chciałbym, żeby po wykonaniu się wykonał właśnie callback. E, po, wykons po wykonsolowaniu e, informacji w tym miejscu byłoby normalnie jakieś przetwarzanie danych, tak, pobieranie ich. Chcę, żeby wykonał się na końcu callback, tak jak było w ostatnim odcinku. No ok, więc tak. Chcę właściwie validate user wykonać jako callback, czyli wykonuję tutaj funkcję anonimową, a w niej callback. Dlaczego nie? Tak? Mógłbym przecież tak użyć, prawda? I sprawdźmy, czy to działa. Tak, to działa, więc to by było ok, taki zapis dla jednego przypadku, ale przecież po validate user też chcę wykonać kolejny krok, czyli rejestrację, więc też muszę tutaj podać callback i go na końcu wykonać. I teraz nie mam możliwości podania kolejnego callbacku. No, no nie, no nie, <laughs> nie mogę coś takiego napisać. To po prostu nie zadziała. Więc żeby to naprawić, muszę podać tutaj funkcję anonimową i nieważne, czy zrobię to tak, czy w ten sposób. I w kolejnym kroku chcę podać rejestrację po walidacji, prawda? Więc jeszcze raz uruchomię. I faktycznie trzy kroki są zrobione. No ale potrzebuję jeszcze czwarty, czyli po rejestracji znowu chciałbym przekazać jakiś callback i go wykonać na końcu. Więc znowu ten zapis znowu muszę zmienić na taki zapis i w nim dać send email. Z kolei po wysłaniu e-maila mogę chcieć przekazać jeszcze jakąś funkcję, na przykład wyświetlenie strony z sukcesem, czyli że twoja rejestracja zakończyła się sukcesem, sprawdź e-mail. Czyli znowu musiałbym tutaj podać jakiś callback i na koniec go wykonać. Czyli znowu muszę zmienić ten zapis na taki, który mi pozwala użycie funkcji. Console. End. Mamy koniec. I po uruchomieniu faktycznie wszystko działa, czyli mamy odpowiednią kolejność, na końcu jest end, tylko tutaj nam się tworzy coś, co się nazywa callback hell, czyli piekło tych callbacków, po prostu taka choinka położona bokiem. To jest coś, co jest strasznie nieczytelne i tego właśnie staramy się uniknąć. Same funkcje moglibyśmy lekko zmienić i na przykład callbacki zmienić na next. Może taka nazwa więcej mówi, czyli że to jest funkcja, która ma się następnie wykonać, ale jakby w samym działaniu to nic nie zmienia. W jaki sposób pozbyć się tego piekła callbacków, tej choinki? W tym miejscu właśnie wkracza promise.
Może sobie na razie początek zakomentuję. Ok, w jaki sposób w ogóle działa promise? Czym jest promise? Promise, jak sama nazwa mówi, to jest jakaś obietnica, czyli promise nam coś obiecuje. Obiecuje nam, że coś zrobi, jak skończy swoje zadanie. Tak jak z callbackiem, czyli z callbackiem, czyli jeżeli skończyłem robić to, co miałem robić, wtedy wykonuję twój callback. Wtedy wykonuję to, co chcesz dalej. Więc nawet to też zakomentuję. Utworzę sobie nowy promise. Promise przyjmuje, uwaga, funkcję. Więc użyjmy tutaj jakiejś funkcji i niech zrobi set timeouta. Dlatego, że promise oczywiście służy głównie do, do obsługi takich asynchronicznych, do niewygodnych zapytań. Zresztą tak jak callbacki. Promise przyjmuje jeszcze dwa parametry, czy jego funkcja ma dwa parametry. Um, resolve, czyli rozwiązać, gdy wszystko poszło ok, i reject, czyli nie wiem, odrzucić promise'a, gdy coś poszło nie tak, jakiś błąd zwrócić. Więc jeżeli wszystko poszło dobrze, wszystko się tutaj wykonało, promise kończy swoje zadanie w momencie, gdy ja uruchamiam resolve, czyli uruchamiam tą pierwszą funkcję, ten pierwszy argument, który jest funkcją. Mogę uruchomić i wyświetli mi się working, OK. Tylko co z tego? Największą zaletą promise'a jest to, że ma on coś takiego jak then. I tutaj mogę określić callback, czyli co ma się wykonać, gdy ta część jest już gotowa. Czyli gdy ta część się wykonała, mogę powiedzieć, że słuchaj, dobra, to teraz wykonaj mi to. Tak? Then, czyli wtedy. Wtedy wykonaj mi to. Na przykład console log mm, end. Uruchomię. Te working trwało zero przecinek osiem sekundy, a później wyświetliło się end i bardzo fajnie. Resolve jeszcze pozwala mi tutaj coś wrzucić, na przykład zwrócić jakąś wartość. Powiedzmy this is from promise. I teraz wartość z resolve będzie dostępna tutaj, response. Dzięki temu też mogę ją wykonsolować. Response. Jeszcze raz uruchomię funkcję i wszystko jest według właściwej kolejności. I uwaga, tak naprawdę ja mogę też tutaj sobie coś zwrócić. Na przykład zwrócić response i znowu użyć then. Czyli jeżeli to zostało wykonane, then, czyli wtedy chcę coś innego wykonać. I na przykład tutaj chciałbym wykonać console log. Hmm, chciałbym wykonsolować tą Te response. Może inaczej, tutaj sobie zwróćmy liczbę. Zwróćmy sobie dwójkę, czyli tutaj dwójka zostanie przekazana, tutaj znowu zostanie przekazana, tak? Nazewnictwo nie ma znaczenia. To może być res, może być response. No tak zazwyczaj się robi. I ta dwójka się wyświetliła. Widzicie, ja mogę ją gdzieś w trakcie zmienić i ona jest return, czyli jest dalej przekazana do tego response, do tej odpowiedzi. I generalnie tym właśnie różni się promise od callbacka, że mamy większy porządek. Więc przejdźmy sobie teraz do tego z powrotem, do naszego przykładu i przeróbmy go na promise. Czyli chcę, żeby ta funkcja zwróciła mi nowego promise'a. Oczywiście promise przyjmuje funkcję. W tej funkcji dzieje się coś asynchronicznie. Ok? Jakby to nie jest z promisem związane w żaden sposób. Po prostu jest w nim. To jest jakaś asynchroniczna funkcja. Nieważne, czy to jest set timeout, czy to jest fetch, pobieranie danych z serwera, czy to jest odczytywanie plików. To jest po prostu jakaś asynchroniczna funkcja. I teraz promise, mm, funkcja promise'a ma dwa parametry. Resolve, czyli jakieś rozwiązanie tego promise'a, gdy jest on gotowy, i reject, gdy coś poszło nie tak. Teraz w takiej funkcji nie używam już next, nie używam tego mojego callbacka, tylko używam resolve, czyli w tym momencie mówię, uwaga, funkcja się zakończyła. I tyle, nie przyjmuję parametrów, że wykonaj teraz coś. Nie, po prostu funkcja jest zakończona. Ta funkcja jest zakończona. Więc mogę uruchomić moją funkcję. A w dalszym ciągu mógłbym tutaj przekazać jakiś parametr, gdybym go potrzebował i, i mogę go gdzieś użyć, ale callback podaję w ten sposób then, czyli co ma właściwie się wykonać. Powiedzmy console log promise finished. I po uruchomieniu faktycznie jest zachowana kolejność, więc jedyne, co mi promise zrobił tak naprawdę, to sposób zapisu. Nie podaję callbacka tutaj, tylko mogę użyć then i w then podaję callbacka. Więc to stąd wytnę i przerobię wszystkie pozostałe funkcje na, e, na promise. Ok, funkcje przerobione na promisy, czyli wszędzie zamiast next jest teraz resolve, który mówi o tym, że promise został zakończony. Tak, wtedy, kiedy set timeout się już wykonał. Więc jeszcze raz wrócę do tego zapisu, then. I teraz tak, get user data. Będę brał sobie stąd dane. Po tym kroku następny krok to walidacja danych, czyli validate data. Więc chcę wykonać validate data. Krok następny to register user. Czyli należy pamiętać, że validate data to jest znowu promise, tak? Dlatego mam return, żeby mi zwrócić tego promise'a. I tak jak wiemy już, promise pozwala użyć then. Więc mogę w ten sposób sobie to zapisać. Kolejny krok, send email.
I ewentualnie kolejny krok to już będzie zwykła funkcja anonimowa. Niech to będzie console log end. Uruchomię ten program i wszystkie kroki wykonały się w odpowiedniej kolejności. A zobaczcie na zapis. Czy to nie jest dużo ładniejsze <laughs> niż, niż to? A teraz tych kroków mogłoby być naprawdę dużo. Wszystko jest eleganckie i czytelne. I to właśnie po to ten promise jest. Tutaj tych promisów jest dosyć dużo, ale pamiętajmy, że zwykły fetch, on też zwraca właśnie re, zwraca promisa, czyli on ma tak jakby w środku return promise. I w momencie, gdy dane są pobrane, następuje resolve. Dlatego, że resolve pozwala zwrócić pewne dane. Na przykład chciałbym, żeby send email zwróciło mi na końcu pewną informację. Na przykład uh, email has been sent, czyli e-mail został wysłany. Ok? To, co jest w resolve w środku, jest tutaj jako response albo res, nie ma znaczenia. To jest moja nazwa, tak? Po prostu jako pierwszy argument. Teraz mogę wykonsolować end, ale mogę też sobie wykonsolować moją odpowiedź, moje response. Jeszcze raz uruchomię skrypt i faktycznie na końcu email has been sent. I w analogiczny sposób mógłbym przechwycić e, na przykład dane użytkownika. Tutaj zwrócić sobie jakiś user. Oczywiście tych danych nie ma, więc ja sobie stworzę obiekt, na przykład name John, czyli get user data zwróci mi promisa, a ten promise, jak się wykona, zwróci mi resolve, tak, taki obiekt. Czyli on będzie dostępny w tym miejscu. Więc jeszcze raz, mamy response, mamy jakąś odpowiedź i mogę tutaj zwalidować te dane, które otrzymałem w responsie, tak? Dlatego, że wykonsoluję sobie jeszcze raz response w tym miejscu. To będą dane użytkownika. Uruchomię skrypt console. Hmm, console log oczywiście. I teraz faktycznie widać, że po kroku pierwszym dostałem name John, czyli ten response, ta odpowiedź od mojego promisa właśnie pochodzi stąd, z resolve. I te dane mogę wykorzystać do walidacji. Później te dane mogę wykorzystać do rejestracji. A zapis cały czas jest naprawdę, naprawdę czytelny. Na razie to cofnę. I jeszcze ostatnia rzecz. E, używałem resolve, nie używałem reject. Więc reject to jest coś, mm, to jest coś, gdy, gdy coś pójdzie nie tak.
Czyli gdy wszystko było ok, wykonuję resolve, natomiast powiedzmy, że w walidacji danych coś poszło nie tak, czyli pojawił się jakiś error i zrobiłem reject. Więc tak, na razie zakonsoluję to wszystko i wywołam samo reject. Reject też może przekazać jakąś wiadomość, na przykład validation error. Ok, uruchomię jeszcze raz skrypt i mam błąd unhandled promise rejection warning, czyli jest jakiś błąd. Promise zwrócił błąd, reject, czyli odrzucił, ale ja tego błędu nigdzie nie wyłapałem. Więc promise, poza tym, że ma coś takiego jak then, ma jeszcze coś takiego jak catch. I tutaj wyłapuje mój błąd. Więc jeszcze raz, jeżeli jakiś błąd jest, to ja bym chciał go wykonsolować. Może nawet yy, o, w ten sposób. I może jeszcze coś dopiszemy. Error. Jeszcze raz uruchomię błąd. Ok, jeszcze zapomniałem zamknąć nawiasa. Jeszcze raz uruchamiam skrypt. I uwaga, po kroku pierwszym skrypt się zatrzymał, bo wyłapał, tak jak jest catch, wyłapał jakiś błąd. Validation error. I teraz nieważne, czy ten reject będzie w tym kroku, czy w tym, za pomocą jednego bloku catch mogę wyłapać te wszystkie błędy. I po prostu na pierwszym błędzie cały skrypt się zatrzymuje, czy właściwie ta jego część się zatrzyma i jesteśmy w stanie jakoś obsłużyć ten błąd, na przykład wyświetlić użytkownikowi, że ej gościu, coś poszło nie tak. I to jest cała idea promisów. Powstały właśnie po to, żeby po prostu nam ten kod trochę uprościć, bo to, co widać wyżej, jest zdecydowanie prostsze do czytania i rozwijania niż to, co widać na dole, czyli te callback hell. Oczywiście w naszym JavaScriptie mamy coś takiego jak async await, czyli te promisy jeszcze lepiej nam wyglądają. Nie musimy się bawić w żadne then, catch, tylko ta obsługa asynchroniczności jest jeszcze wygodniejsza i jeszcze lepsza, ale to już nie jest materiał na ten odcinek. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o Promise. Dzięki za oglądanie. Jak zawsze trzymajcie się i cześć.